Buongiorno.
Witam moi kochani na kolejnym filmie na kanał BalbiStreetlifting. Dzisiaj ze mną jest Radosław i Maksymilian. Będziemy robić pompki. Ustalimy sobie jeszcze tutaj jakiś czas. Kto najwięcej zrobi pompek w danym czasie. Oczywiście nie będziemy tego nagrywać stale, przez to na przykład dwadzieścia pięć czy trzydzieści minut, żeby was nie zanudzić.
Przegrywa.
Myślę, że zrobimy sobie po każdej setce jedną serię, jak tam technika, ocenimy ją i czas będzie cały czas leciał, będziecie mieli co na koniec wgląd do tego, ile kto przez, w tym danym czasie zrobił pompek. Siła! Krótka rozgrzewka. Chłopaki tu już jadą z koksem.
Mocno.
Ja też za chwilkę wskoczę tutaj, pomacham trochę rękoma. Czy tam ręcami. Dobra, lecimy z koksem. Moi kochani, z chłopakami podjęliśmy decyzję, że ustalamy sobie czas dwadzieścia pięć minut. Lecimy zwykłe pompki na szerokość barków. I na sam koniec wygrywa oczywiście ten, kto przez dwadzieścia pięć minut zrobi najwięcej pompek. Siła! Mam już stoper, startujemy czas dwadzieścia pięć minut i od tej chwili po dwudziestu pięciu minutach kończymy. Każdy zapisuje sobie tam w telefonie, ile ma zrobionych pompek i startujemy. Startuję. Jedziemy.
Kto cię tam
Ej, bo nie
Mamy pierwsze siedemdziesiąt pięć pompek.
ogląda?
Kurde. Czas? Jaki jest czas?
trzy minuty czterdzieści pięć.
Dobra. Lecimy, co? Chłopaki już gotowi do kolejnej serii? I pierwsza setka będzie za nami.
Nie. To już teraz na raty, nie?
No na raty, na raty, ale jedziemy, nie?
Na raty. Dobra, to sprawa.
Dobra, startujemy zaraz. Mamy cztery minuty, lecimy.
O kurczę.
Dobra, ja już pierwszą setkę mam.
Dobra, to sto dwadzieścia pięć ja też są.
Nie wiem, czekaj.
Co to co? Stary, musimy go taktycznie podejść.
Co mu tu zrobić, żeby on tak robił?
Dobra, ja już wiem.
Dobra, piętnaście. sto piętnaście mam.
Co jest, szwagier? Jakie piętnaście?
Co to jest?
Dobra, dawaj dwadzieścia.
Dawaj dwadzieścia, stary.
No tu punkt stoję.
Dobra. Ja mam sto dwadzieścia pięć pompek. Czas siedem minut dwadzieścia sekund.
Nieograniczone.
Chłopaki, ile macie?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia?
To piętnaście.
sto piętnaście. Ja mam sto dwadzieścia pięć. Dobra, lecimy.
Wylećcie, ja poczekam.
Dobra, dwie dyszki dorzucone. sto czterdzieści pięć u mnie. Czas leci.
Ja robię przez godzinę? To dwieście robię przez godzinę, nie?
trzynaście i pół minuty. Ja mam sto dziewięćdziesiąt pięć pompek. Powiem wam, że no z pół roku dobra nie robiłem pompek i jest troszkę ciężko.
Chłopaki po sto sześćdziesiąt.
Ale teraz wychodzi, nie? Jakbyś...
Z Radkiem po sto sześćdziesiąt mamy.
Jakbyś...
Jest, jest pompa.
Teraz wychodzi na to, że jakbyś chciał zrobić dobry trening na pompki, nie? To wystarczy ci piętnaście minut nawet, nie?
Szwagier.
I już byś spompowany też.
Jednak z mistrzem Polski to nie ma co, nie? A mówiłem mu dzisiaj rano, że go pokonam. Nie ma szans. Zacząć nagrywać?
Radek, ile masz?
Zaraz dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia? dwieście dwadzieścia dwa?
Nie! dwieście dziewiętnaście.
A, dwieście, a dwieście dwadzieścia, dobra.
dwieście dwadzieścia, jest, jest.
Ja mam dwieście sześćdziesiąt.
A szwagier kocur dwieście.
dwadzieścia minut i trzydzieści sekund. Mamy jeszcze cztery i pół minuty, więc lecimy, chłopaki. Jazda. Zostało nam około trzy minuty. Ja mam dwieście dziewięćdziesiąt pompek.
Szwagier dwieście dwadzieścia pięć.
Teraz robię kolejne piętnaście. Przekroczę trzysta. Ile masz, Max?
dwieście dwadzieścia pięć. I krzaku.
I krzaku dwieście trzydzieści pięć.
dwieście trzydzieści pięć.
Dobra, lecimy.
Jeszcze się robią, jeszcze się robią, spokojnie. Uff.
To ma trzysta pięć. Dwie minuty do końca. Ostatnią minutę włączam całą, będziemy walczyć o końcowe wyniki. Została minuta, lecimy. Ja mam trzysta pięć. Radek?
dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści, Maksymilian?
dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści. Lecimy.
O kurczę, jedno.
Dobra, trzysta dwadzieścia. Jeszcze trzydzieści sekund mi zostało. Może coś tam doładuję jeszcze.
Nie no, prawie nie ma szans.
Dobra, dwadzieścia sekund.
Ile krzaku?
dwieście pięćdziesiąt pięć.
Dobra. Koniec. Czas stop.
O! No dobra. Już teraz nic nie liczę.
dwadzieścia pięć minut. O, widać, widać. Ja zrobiłem trzysta trzydzieści pompek. Radosław.
dwieście pięćdziesiąt siedem.
dwieście pięćdziesiąt siedem, Maksymilian.
dwieście pięćdziesiąt jeden.
dwieście pięćdziesiąt jeden.
Dobrze było.
Dobra, za chwilkę podsumowanie. To już koniec naszego challenge'u. dwadzieścia pięć minut pompek za nami. Maksymilian.
dwieście pięćdziesiąt jeden.
dwieście pięćdziesiąt jeden pompek. Radosław.
dwieście pięćdziesiąt siedem.
dwieście pięćdziesiąt siedem, ja trzysta trzydzieści pompek. No co? Nie poszło to po naszej myśli. Myślałem, że zrobię troszkę więcej. Chłopakom, chłopacy też chcieli tutaj zrobić po trzysta, ale no wiadomo, treningi są troszkę inne, więc te pompki, wiadomo, nie są takie, jak powinny być. Subskrybujcie kanał, zapra-, zachęcam do oglądania kolejnego materiału za tydzień. Napiszcie w komentarzach, może co byście chcieli zobaczyć, może podciągnięcia na czas albo cokolwiek. Siła!
To już bez, bez flagra. Siła!